Jak zmienia się rynek nosidełek na przestrzeni ostatnich lat i jak zmienia się nasze podejście do tego tematu, o tym opowiem Wam za chwilę. Cześć, z tej strony Monika Osińska - Żabka, jestem doradcą noszenia dzieci w chustach i nosidełkach. I dzisiaj chciałabym Wam odpowiedzieć na jedno pytanie. Przeczytam Wam zaraz to, co napisała do mnie jedna z moich klientek, ponieważ zainspirowała mnie tym swoim pytaniem do nagrania tego materiału. Posłuchajcie tego pytania, bo myślę, że to sporo nakreśli, o, co, o czym chcę Wam dzisiaj powiedzieć. Cześć, jakieś trzy lata temu kupowałam u Ciebie nosidełko i moja wiedza zatrzymała się na tym etapie. Mam pytanie, czy coś się zmieniło w kwestii noszenia w nosidełkach dzieci niesiedzących? Domyślam się, że producenci prześcigają się i pewnie naciągają rzeczywistość. Uwaga! Tak, żeby rodzice nosili dzieci niesiedzące w nosidełkach. A może się mylę, może coś się zmieniło. Tu już ciąg dalszy wypowiedzi, myślę, że mniej istotny. Chciałabym skupić się właśnie na tym, że tak naprawdę ten rynek bardzo, bardzo mocno się zmienia. I te zmiany nie zawsze są kwestią chęci zysku firm nosidłowych. Nie, moim zdaniem te zmiany idą w bardzo dobrym kierunku, ponieważ są otwarciem się na potrzeby rodziców. Bo to nie jest tylko i wyłącznie kwestia zarobku, czy też szybciej, wcześniejszego sprzedawania nosidełek, ale to jest kwestia taka, że nie dla każdego rodzica stworzona jest chusta i doskonale o tym wiemy. I było bardzo długo tak, że ten rynek nosideł był mocno ograniczony. Te konstrukcje nosideł były prostsze, były bardziej, powiedziałabym, toporne, tak bym to nazwała, ale to nie do końca jest właściwe słowo. Chodzi o to, że jeszcze kilka lat temu, kiedy ja zaczynałam swoją przygodę z chustami i nosidełkami, w ogóle nie było mowy o włożeniu do nosidełka dziecka niesiadającego, a już w ogóle o włożeniu na przykład do nosidełka dziecka wiotkiego, jeszcze we wczesnym stadium, jeszcze nawet powiedziałabym noworodka. Dlatego, że wtedy nie było tak przygotowanych konstrukcyjnie nosideł, jakie mamy dostępne dzisiaj. I to tak naprawdę się zmienia. I zmienia się nie tylko kwestia tego, że producenci chcą sprzedać, ale to my, doradcy, Jak gdyby jesteśmy motorem napędowym tego, żeby producenci tworzyli dla nas takie modele nosideł, które pozwolą nam na to, żeby rodzicom dawać wybór i pokazywać różnorodność tego rynku. Prawda jest taka, że nie ma nosidła idealnej dla każdego konstrukcji. Nie ma, po prostu to jest niemożliwe. Każdy z nas ma inną budowę, dzieci mają inną budowę i jeśli będziemy próbowali stworzyć jeden ideał, nigdy nam to nie wyjdzie. Natomiast my, doradcy, we współpracy z firmami, które szyją nosidła, projektują je, produkują, możemy tworzyć różne modele w różnym układzie, w różnych rozmiarach, z różnych tkanin, w różnych konstrukcjach nośnych, po to, żeby różni rodzice i różne dzieci mogli znaleźć produkt dla siebie idealny. I tak właśnie ten rynek nosideł ewoluuje. Od tych najprostszych, kiedy tak na dobrą sprawę mieliśmy kilka, dosłownie na palcach jednej ręki do policzenia, e, kilka dobrych modeli nosideł, które no, miały jakiś rozmiar, które miały jakąś w miarę względną konstrukcję, e, do sytuacji, kiedy mamy kilkadziesiąt modle, modeli nosideł. Tylko w mojej, e, w moich pakietach testowych jest około czterdziestu różnych modeli nosideł. Dlatego, żeby dać rodzicom pole do wyboru, e, są naprawdę bardzo, bardzo różne osoby i mają bardzo różne wymagania. Jedni rodzice chcą, żeby pasy były mocno wypełnione, inni chcą, żeby były delikatne, jeszcze inni chcą, żeby to były hybrydy, jeszcze inni chcą, żeby to były klamry, jeszcze inni to w ogóle najchętniej wyczarowaliby, kazaliby nam wyczarować gwiazdkę z nieba, bo mają na tyle specyficzne wymagania. I cieszy mnie to, że współpraca z firmami nosidłowymi, chustowymi jest tak daleko posunięta, że to my e, jako doradcy, jako ten, te osoby, które kontaktują się z rodzicami i słuchają ich potrzeb, możemy wraz z firmami konstru- konstruować nosidła, które jak najwięcej dadzą nam możliwości, da, pozwolą nam wkładać w nosidła dzieci w każdym wieku, o różnej budowie, o różnych umiejętnościach, z bardzo dużym, dużą uważnością na pozycję dziecka, z bardzo dużą uważnością na e, jakość tego noszenia, ponieważ to jest dla nas bardzo istotne. Nie to tylko, żeby nosić, ale żeby nosić dobrze i żeby te produkty spełniały e, oczekiwania. Chcę Wam dzisiaj pierwszy raz zaprezentować model, e, w którego konstrukcji osobiście miałam bardzo duży udział i bardzo mnie cieszy, że firma Little Frog, którą uwielbiam, której produkty bardzo, bardzo lubię, Słuchała bardzo mocno moich rad, słuchała tego, co ja usłyszałam od rodziców i stworzyła kolejny, nowy model nosidełka. Opowiem Wam o nim więcej już niedługo, jak będę wiedziała, że wchodzi do produkcji, bo to jeszcze parę tygodni będzie trzeba zaczekać. Natomiast już Wam powiem, że jest to odświeżony, mocno, mocno odświeżony model małego nosidełka z tego standardu Little Froga, z bardzo wieloma e, takimi aspektami, na które ja e, producentowi zgłaszałam e, uwagi, na które zwracałam uwagę, na które, e, które chciałam, żeby były wprowadzone, bo miałam taką potrzebę, patrząc, pracując z rodzicami i e, dając im do ręki ten produkt. Także to nie jest tak, że to producenci chcą w pewnym sensie naciągnąć. W żadnym wypadku. To producenci robią produkty, których my jako doradcy dla Was potrzebujemy, które my potrzebujemy po to, żeby spełnić Wasze potrzeby i żeby pozwolić Wam wybrać produkt idealny. Na koniec będziecie mieć w linku, e, znaczy w opisie na dole link do testów e, i tam będziecie mogli przetestować również ten model e, nowego Little Froga, ponieważ dołącza on do pakietu testowego już myślę na dniach, po to, żeby znowu urozmaicić i wzbogacić tą ofertę nosidełek dla maluchów, które wbrew pozorom wcale nie są tylko dla maluchów, bo będą wystarczały spokojnie do dwa, dwa, dwóch, dwa i pół roku, drugie, dwa i pół roku <laughs> życia dziecka. Także myślę, że spokojnie spełnią Wasze zadanie, są odświeżone taśmy, są odświeżone regulacje, są dołożone, dołożone elementy, których bardzo mi brakowało, czyli między innymi wsparcie od strony pasa biodrowego. Także naprawdę myślę, że będzie ciekawy model. Opowiem Wam więcej szczegółów o nim. Wy tymczasem możecie go już testować. Z mojej strony to tyle i do zobaczenia.